Jeśli przygotowujesz się do swojego pierwszego 24-godzinnego streama, ten filmik będzie właśnie dla Ciebie. Omówimy sobie dzisiaj 6 bardzo ważnych rzeczy, o których myślę, że warto pamiętać, gdy przygotowujemy się do takiego wydarzenia. Jest to część druga moich wskazówek, dlatego jeżeli chcesz zobaczyć część pierwszą, pojawi się ona obecnie w prawym górnym rogu. Sama ukończyłam jeden 12-godzinny oraz 24-godzinny stream, dlatego podzielę się dzisiaj z Wami swoimi doświadczeniami, jak i również doświadczeniami innych streamerów. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do tematu tego filmiku, chciałabym podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, czyli OWN3D.Pro. Jest to stronka, na której znajdziecie ponad 500 overlayów, w tym również alerty na Twitch. Na samym początku macie dwie opcje. Pierwszą opcją jest opcja bezpłatna, w której macie dostęp do 5 overlayów wraz z panelami na Twitch. Drugą opcją jest opcja płatna, w której oczywiście macie dostęp do całej reszty. OWN3D.Pro jest spoko opcją dla tych, którzy lubią mieć wszystko w jednym miejscu i nie lubią za dużo kombinować. Wystarczy pobrać plugin do OBS-a i gotowe. Dodatkowo, co myślę, że jest bardzo spoko w tej opcji, to to, że macie dostęp do tylu overlayów, że możecie sobie sprawdzać każdy z nich, jak on będzie wyglądać w OBS-ie, przez co też minimalizujecie ryzyko tego, że zakupicie jakiś overlay, który nie do końca będzie wam pasować. Jeśli chcecie sprawdzić tę stronkę, zostawię link w opisie. Również jeżeli zdecydujecie się na zakup poprzez ten link, wspieracie tym samym mój kanał, za co bardzo dziękuję. A teraz przejdźmy do tematu filmiku, czyli kolejne wskazówki dla 24-godzinnego streama. Stream 24-godzinny jest mega fajną sprawą, gdy chcemy, nie wiem, zaświętować osiągnięcie jakiegoś kamienia milowego, czyli na przykład udało mi się dobić do 4000 followków, czy przykładowo 100 subków na Twitch, a może po prostu, nie wiem, świętuję urodziny swojego kanału i chcę właśnie uczcić to w taki specjalny sposób. Wcale nie musi to być czymś strasznym, jeżeli odpowiednio się do tego przygotujesz. Dodatkowo myślę, że każdy z nas chociaż raz powinien spróbować właśnie 24-godzinnego streama, bo uważam, że przysporzy ci to bardzo dużo fajnych doświadczeń. Przejdźmy do pierwszej wskazówki. Wskazówka numer 1 to przygotuj sobie gry, aby były one odpowiednie do godziny, o której streamujesz. W streamie 24-godzinnym przychodzi czas na kryzysy. Zazwyczaj z tego, co widzowie pisali i oglądali inne streamy, wychodzi, że zazwyczaj gdzieś tak druga, trzecia w nocy to jest taki czas kryzysów i szczerze wam powiem, sama miałam gdzieś właśnie w okolicach tych godzin największy kryzys. Moim błędem było to, że wybrałam sobie bardzo złą grę na ten czas, czyli Life is Strange. Jak wiadomo, ta gra jest bardzo chillująca, bardzo relaksująca i po prostu czułam w pewnym momencie, że chyba będę musiała przerwać stream, bo po prostu nie dam rady dalej tego kontynuować i czuję się zbyt zmęczona. Ktoś wówczas na całe szczęście uratował mnie i zasugerował zagranie w CSGO. Na całe szczęście zebrało się kilka osób z czatu, które chciały razem ze mną zagrać i szczerze, no wiadomo, że CSGO przysparza trochę adrenaliny, <laughs> dzięki czemu się obudziłam. Graj w gry, które Odtwarzają emocje właśnie w tych momentach, aby po prostu przetrwać te najgorsze kryzysy. Myślę, że warto tutaj również zadbać o różnorodność. Jeżeli zazwyczaj grasz, nie wiem, w dwie gry, to warto sobie przygotować tych gier 6, bo pamiętaj, że 24 godziny to jest długi okres i warto również mieć jakieś gierki w pogotowiu, gdybyś po prostu nie miała ochoty na granie właśnie w te gierki. Punkt drugi to ustaw sobie timer od samego początku streama, aby widzowie wiedzieli, ile już godzin upłynęło od rozpoczęcia transmisji. Dodatkowo uważam, że w tytule warto napisać, że robisz 24-godzinny stream, aby wszyscy wiedzieli, że u ciebie właśnie się dzieje to mega wyjątkowe wydarzenie. Punkt trzeci niby jest taki mały, niby jakiś taki mega nieważny, ale uważam, że no jest to mega ważna sprawa, czyli upewnij się, że twoje krzesło jest odpowiednie do tak długiej transmisji. W tamtym czasie miałam krzesło gamingowe, które było mega wygodne, na którym mogłabym równie dobrze spać i uważam, że gdybym nie miała tego krzesła, a na przykład miałabym streamować na krześle, na którym obecnie jestem, czyli takim zwykłym biurowym, zwyczajnie nie dałabym rady. Sprzęt tutaj moim zdaniem ma całkiem spore znaczenie. Punkt czwarty to warto sprowadzić na swoją transmisję wyjątkowych gości, czyli na przykład, nie wiem, znajomych z Reala czy innych streamerów, z którymi się przyjaźnisz. Doda to takiego dodatkowego koloru tej twojej transmisji. Punkt piąty, jeżeli będziesz grać w nowe gry, warto przygotować sobie OBS-a zawczasu. Wiem, że to jest takie też wydaje się mega nieważne, ale z drugiej strony warto sobie wszystko przetestować zawczasu, aniżeli potem na transmisji się irytować, bo na przykład wydaje ci się, że gierka będzie działać spoko i tak dalej, a potem się okazuje, że OBS jej albo nie wychwytuje, albo nie masz możliwości grania w oknie, co też jest bardzo przydatne na transmisjach, dlatego warto sobie po prostu wszystko sprawdzić zawczasu, aby ta transmisja poszła fajnie, płynnie i bez żadnych problemów. Punkt szósty to warto zadbać o to, aby dzień po twoim 24-godzinnym streamie był wolny. Twój organizm będzie musiał nadrobić ten stracony czas i prawdopodobnie będziesz czuć się jak taki klocyk, dlatego warto po prostu spędzić ten kolejny dzień na relaksowaniu się, na odzyskiwaniu energii i odpoczywaniu. Tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, stream 24-godzinny wcale nie musi być czymś tak strasznym, jeżeli odpowiednio zadbasz o swój organizm i o odpowiednie przygotowanie do tego streama. I również pamiętaj, jeżeli poczujesz, że nie dasz rady dłużej streamować, zrezygnuj z tego. Nie zmuszaj się absolutnie do prowadzenia transmisji, jeżeli czujesz się zmęczony i czujesz, że po prostu nie dasz rady. Ludzie zrozumieją, nikt cię nie będzie oceniać i zawsze możesz spróbować za jakiś czas. Jeśli moje porady były dla Ciebie przydatne, zostaw łapkę w górę i subika. Dodatkowo, jeżeli masz jakieś swoje porady odnośnie 24-godzinnego streama, o których w sumie nie wspomniałam na swoim filmiku, daj znać proszę w komentarzach, dlatego że są tutaj twórcy, którzy na pewno będą sprawdzać komentarze i kto wie, może komuś akurat przyda się Twoja porada. Chciałabym przypomnieć, że jeżeli chcesz złapać mnie na żywo, znajdziesz mnie pod nickiem SunnyGirl92. Streamuję w każdy wtorek oraz czwartek o 21. Również na moim kanale znajdziesz powtórki moich obu streamów 12-godzinnego oraz 24-godzinnego. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak sobie w tamtym czasie poradziłam, zapraszam do oglądania. No i co, drodzy Państwo, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i życzę Wam powodzenia, miłego streamowania. Trzymajcie się. Pa, pa.